Coś. No to tyle. Nie ma. I mnie to trochę smuci, bo nie powinienem aż tak grać z mapą, no ale jeśli coś jest na mapie, to powinno być na mapie. No, więc trudno. I wracamy sobie do gospodarstwa. I sobie już bezpośrednio przejdziemy tędy. I odkrywamy nowe tereny. Juhu! Ech, tak. Pustkowie. Wierny Bractwa Krwi. No to skoro wybraliśmy zakon, gdzie on jest? Tutaj. I to jest... O, zakon czuwających. Mamy jego progi. Mieliśmy jeszcze opcję dołączyć do... prawdopodobnie do wyznawców Chotnika. No, ale zostaliśmy wrogami. Chyba tak źle to nie będzie. Nic. No to tuptamy sobie. Mamy tylko 3 szkieletorów. Niedużo. Jakieś pomniejsze potworki. O, Bastion Smutku. Czyli coś w rodzaju pewnie jakiegoś zakonu. Wybrańcy Kymona. Okej, nie możemy tu wejść. Jest to związane pewnie z tym, że wybraliśmy przeciwną klasę. No dobra. I bastion przeciwny powinien gdzieś po lewej stronie być. W ogóle to było bardzo takie tematyczne, że my odbijaliśmy te szczeliny. I teraz jest tak No szczelina. Okej, i tu jest podejście pod górę. I mamy zakon czuwających. I do nich dołączyliśmy. Tak.
May the specter of death guard your path.
Ło, ile expa. Co jest do wykonania? Tak, koleś był najlepszy. Był po prostu
I can't open that.
niepokonany. Najlepszy. No ale nie żyje. Tu jeszcze mamy NPC-ka.
See anything you like?
No i jak tego nie chcieć założyć? A tu? O kurczę, 21% zdrowia. Możemy im zdublować życie kosztem obrażeń. No i jest to kusząca opcja. O kurczę, i tu jeszcze też jest zdrowie. Dobra, zainwestujmy w ich obronę. Czyli tak, tak i ten jest plus 3, więc muszę go zostawić, ale ten... O, i fajnie, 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 fajnie.
Blade well spent.
I mają ciutkę więcej zdrowia z tego co widzę. Ten ma 6,5 tysiąca, a jak mu to ściągniemy, to ściągniemy i pasek ściągniemy, to ma 5000. No to nie jest jakoś super dużo, nie jest super mało, ale myślę, że na tym etapie ważniejsze jest, żeby on miał ciutkę więcej zdrowia, ponieważ jeszcze nie mamy rezistów na nich. No ale byliśmy się przywitać w zakonie i sobie tuptamy dalej. Okej, tu jest ekipa, która stoi. Fajnie. Tak, w rejonie Krwawego Lasu.
Dość pusto tutaj. Dobra, ale udało się odzyskać szczątki. I mamy insygnia. I tyle. Czyli ogólnie musimy się przejść tutaj po różnych miejscach i poznajdować ciałka. O, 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 tu jest kaplica. No tam nie było. Co dostaniemy w zamian? Właśnie, zobaczymy w ogóle. O, mamy 3 punkty dostępne kolejne. Ja bym w okultystę rozdał te punkty. Ile się utrzymuje? 5 sekund. Nice. No. Mimo wszystko na razie nie ma lepszej opcji niż dobić ten 50, czyli jeszcze 3 levele. Tutaj też gdzieś ciało leży. Tu. O. Wyszczerbiony kieł stepa mi wypadł. Nie no, fantastycznie. Wow, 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 panowie.
Ok, mamy kolejne ciało. To jest czwarte już. Co najgorsze, o ile wszystko łatwo umiera, to granie nekromantą jakoś nie jest specjalnie satysfakcjonujące. Ok, mamy piąte insygnie. Tu by się przydało gdzieś w okolicy znaleźć jakiś teleport. W ogóle są wybrańcy Kymona, którym oczywiście pomagamy umrzeć. O, tutaj zakon czuwających. Co robi? Padum! Czuwa. Tie. Czy naprawdę tak ciężko jest na tym obszarze znaleźć teleport? On tu gdzieś musi być. Tu jest znaczek, który informuje ciało poległego. Ostatni salut. To już zebraliśmy. Po prostu gra nam będzie teraz podrzucać wszystkie jeszcze questowe info. No ja będę szukał teleportu w całej okolicy. O, a może tutaj?
Mhm. To był quest. Aha, tutaj też jest ciałko. No dobra, no trudno. Nie no. A, to jest o wiele... Tutaj jest. Dobra. Tutaj na górze jest dopiero teleport. Lepiej go teraz wziąć niż później się babrać. Mhm. Czekaj. Ej, aż tutaj? No dobra. No to tuptamy sobie. Tu byliśmy. Tu nie przejdziemy. Wow, ta ekipa tutaj czekała na nas. No dobra. To mamy teleport. I możemy się teraz cofnąć. Albo pójść na północny wschód. I tutaj też będą przeciwnicy. Mhm. I oczywiście koło przeciwników. Wow, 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 wow. Koło przeciwników też będą lagi. No dobra, to próbujemy tu przejść. Okej, udało się. To mnie dość mocno zaskoczyło. Bo gdzie my jesteśmy? No. Nie dość, że gra mnie cały czas karze za to, że gram. Kościany kask.
Mhm. Kopalnia. Domyślam się, że... Dzień dobry. Tak, mam te szczątki. No okej, to jest dobra porcja expa. Teraz mamy pieczęcie. Jeszcze się cofnijmy do gospodarstwa. Mhm. Ale oczywiście nie stąd. Chodnickie pieczęcie. Widzę, że przypadkiem to w ogóle chyba udało się zaliczyć.
I am told that Lysandra, I could not agree more. We've been cut off when the Legion was forced to abandon the.
To są bardzo przyjemne ilości exp. Dobra. Zdobądź kamień rycin, przynieś pieczęci mistrzowi Warukowi. Myślę, że na razie to tyle. Bye.